Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje O naśladowaniu Chrystusa Tomasza à Kempis w tłumaczeniu ojca Władysława Lohna z Towarzystwa Jezusowego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, wspomóż mnie, abym nie tylko słuchał tych treści, ale nimi żył. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Trzeba byś się uczył siebie samego przełamywać, jeśli chcesz z innymi utrzymać spokój i zgodę. Niemała to rzecz w klasztorach lub zgromadzeniach mieszkać, a tam bez sporów obcować i wiernie aż do śmierci wytrwać. Błogosławiony, kto tam żył dobrze i umarł szczęśliwie. Jeśli chcesz postępować jak należy i udoskonalić się, uważaj się za wygnańca i pielgrzyma na ziemi. Jeśli chcesz wieść życie zakonne, musisz się dla Chrystusa wydać głupim światu. Dobry Boże, dziękuję Ci za tych kilka zdań, które wysłuchałem. Spraw, abym w moim życiu naśladował Twojego umiłowanego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Maryjo, wspomożycielko wiernych, módl się za nami. Amen. Zaczerpnięte treści pochodzą z dzieła O naśladowaniu Chrystusa Tomasza à Kempis w tłumaczeniu ojca Władysława Lohna. Pełna wersja audiobooka, książka lub e-book dostępne na stronie na jej głowie kropka p l.